Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam was w Kurzej Górze. Dzisiaj znajdujemy się tutaj, żeby objeździć troszeczkę traski i pokażę wam teraz pokrótce po prostu nagrania z tych trzech trasek. Jeżeli będziecie chcieli cały odcinek z tego bike parku, jakieś tam ujęcia z boku i tak dalej, to tam napiszcie na końcu w komentarzach. A teraz zabieram was na zieloną trasę, czyli trasę dla początkujących. Lecimy. Okej, znajdujemy się na szczycie góry. Ze szczytu góry lecą trzy traski. Pierwsza z nich to jest właśnie trasa zielona. Ogólnie trasa lightowa. Jakbym miał wam do czego się porównać, to jest to podobne troszeczkę do tej traski, która idzie w Szczyrku. Ta hip-hopa, coś takiego. Są bandki, te bandki są takie dosyć płaskie, ale myślę, że dla początkujących całkiem w porządku opcja. Ale jeszcze opowiem wam, co ja tutaj w ogóle robię. Otóż ja na ten bike park, jak mnie teraz słyszycie, mam około 160 km, więc sobie tutaj podjechałem, kupiłem sobie samemu karnet i tak dalej. To nie jest żaden tutaj materiał sponsorowany. Byłem ciekawy, co tutaj się tworzy na północy i w sumie zajawa, że się tworzą takie miejsca. Traski tutaj są dosyć krótkie, ale idzie już pojeździć. Sorki za wiatr. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie tak jak ja, bo mi po uszach teraz wieje dosyć mocno. Tutaj damy sobie ze dwie korbki. Polecimy sobie górą na eleganckości. Cyk, cyk, cyk. I już jesteśmy na dole. Tutaj się łączą dwie traski. Tutaj wpada trasa niebieska i czerwona. My polecieliśmy trasą zieloną i jesteśmy na jednym wspólnym wyciągu. I ogólnie wyciąg jest tutaj mega ciekawym tematem, bo jeszcze takiego czegoś nie wiedziałem wcześniej. Idzie sobie taka mata. I ta mata idzie na samą górę. Plus jest taki, że nie trzeba podchodzić. Ale minus jest taki, że trzeba stać cały czas. Nie jest to złe rozwiązanie, ale nie jest to też moje ulubione rozwiązanie. Plus jest taki, że tutaj tak jakby nigdy się nie zrobi kolejka, przynajmniej tak myślę. Ale minus jest taki, że faktycznie by sobie człowiek usiadł na jakimś wyciągu czy coś, a tutaj siedzieć nie można. No, chłopaki podobno zebrali opierdziel, jak tutaj się położyli na tych matach i sobie jechali. Także no, lepiej nie próbować. Dobra, teraz zabieram was na traskę niebieską. Po zjeździe z wyciągu jedziemy taką dojazdówką. Jest ona wspólna dla trasy czerwonej i niebieskiej. Co ciekawe, tutaj parking jest praktycznie na samej górze. Tutaj po prawej stronie są kasy i parking, a trasę kończymy tam aż na dole. Więc no jest to ciekawe, bo zazwyczaj w górach właśnie trasę masz na samym dole.
No. No i co, tutaj jest taki kawałek dojazdówki. Można troszeczkę podzibować, troszeczkę się rozgrzać. Ok, teraz jesteśmy na rozwidleniu. Tutaj mamy traskę przed nami niebieską, po lewej mamy czerwoną. Najpierw odhaczymy sobie traskę niebieską. To lecimy. Na trasce niebieskiej zakręty już są lepiej wyprofilowane, już tutaj jest się już o co oprzeć. Wiadomo, nie każda banda jest taka stroma. Ta tutaj na przykład jest troszeczkę za krótka moim zdaniem, ale już się zaczynają się pojawiać pierwsze stoły. Można sobie je znosować, cyk. Pierwsze fajniejsze bandki i pierwszy shark fin, cyk. Kolejny stolik, cyk. I hopeczka w bandę. Bardzo ciekawy myczek. I tak jak mówię, traski są dosyć krótkie, bo tutaj już jest ostatnia bandka. Już jesteśmy na wyciągu. Ale to nie jest ten sam wyciąg, to jest już inny wyciąg. Jesteśmy już teraz na innym wyciągu. Jest to krótszy wyciąg i nim podjeżdżamy tutaj dosłownie, nie wiem, z 50 metrów. Ten wyciąg zabiera nas na następny odcinek trasy łączonej. Czyli trasa niebieska i czerwona ma nadal taki sam odcinek. O. I ten kawałek musimy podjechać znowu do góry. Więc podjeżdżamy. Okej, zjechaliśmy z wyciągu, więc lecimy dalej. Łączony kawałek trasy niebieskiej i czerwonej. Ja sobie tutaj pojadę trochę offroadzikiem. Mamy jedną hopeczkę. Tutaj mamy drugą hopeczkę. Tutaj jest mega fajne, są takie mega dwie szybkie bandy. Yo! I jesteśmy z powrotem na wyciągu. Okej, lecimy traskę czerwoną. Tutaj już się zaczynają malutkie przeloty. Zaczynamy sobie shark finkiem. Lecimy dalej. Ogólnie ta traska mi się najbardziej podoba. Jest najprzyjemniejsza ze wszystkich. Zasadzimy sobie T-Bogena. Zasadzimy sobie jeszcze jednego T-Bogena. I tutaj będzie taki fajny step-upik. Tire grabik. Bo czemu nie?
Ta trasa jest zdecydowanie szybsza i przyjemniejsza. Teraz bardzo mocno wieje, więc na tym step-upie się tutaj nie odpalam. Jakiś delikatny suicide siadł, ale czuję, że dosyć mocno wieje. Dwie bandki i jesteśmy z powrotem na tym wyciągu. Ready?
Dobra.
Yo. Za blisko. O kurde! O ja! Ląduję na tym, a tam się połowa tej ściany obsunęła.
Ja ci to pokażę.
I witam Was już prosto z mojej rowerowni. Jestem Wam krewny. Małe podsumowanie a propos tego wyjazdu do Kurzej Góry, no to zabieramy się za konkrety i już Wam mówię. Jak widzieliście na przebitkach, rower jest dosyć mocno okurzony. Byliśmy tam w dzień, kiedy była dosyć słoneczna pogoda. I teraz słów kilka a propos cen. Normalny karnet na tą miejscówkę kosztuje 100 zł za cały dzień lub 75 zł od 15 do 19. My, jako że byliśmy w środku tygodnia i obowiązuje, albo obowiązywała, jak to oglądacie, taka obniżka, że jeżeli wpadasz tam od poniedziałku do piątku, to masz wtedy połowę ceny, ale działa to tylko na karnecie całodniowym, więc mimo że przyjechaliśmy około godziny 15, to i tak musieliśmy kupić karnet za stówę i z tego się zrobiła połowa ceny, czyli 50 zł. Jak na taki bike park myślę, że spoko. Czy stówa byłaby spoko?
No nie wiem, 100 zł to już jest całkiem sporo pieniędzy, a 50 zł to jakoś tak idzie przełknąć. Jak widzicie, mój rower po tym dniu jest cały okurzony. Ja za chwileczkę go obmyję i zrobimy jeszcze dzisiaj jedną rzecz, jedną bardzo ważną rzecz dla tego roweru i ogólnie dla waszych rowerów. Ale zanim to go opłuczę, zrobimy teraz magię, tak jak u Sama Pilgrima. No i tak jak mówiłem, podziała się magia, rower opłukałem i teraz zabieram się za jego wycieranie. Ok, jak widzicie, rower jest już wyczyszczony, jest już przetarty. A dlaczego to robiłem? Ano dlatego, żeby następnym razem chwycić sobie po czysty rower, ale nie tylko. Z tego roweru właśnie będę odkręcać damper. Damper odkręcam w jednym celu. Wysyłam go na serwis wraz z tym damperem. Jest to damper od mojego drugiego Blackbirda, tego takiego czarno-żółtego. Wysyłam te dwa dampery na taki cały serwis, żeby je rozebrali w drobny mak, przeserwisowali, przelali tak, żeby były gotowe na resztę sezonu. I żeby to obskoczyć za jedną przesyłką, odkręcam również damper w moim rowerze, w którym jeżdżę na co dzień. Teraz jadę na obozy rowerowe i mam nadzieję, że w tydzień się Alan wyrobi, bo amortyzator wysyłam do Alana z Bielsko-Białej. Podrzucę wam link i gdzieś tam, i jak tam się powołacie na mnie, to dostaniecie na to na pewno spoko cenę. Ok, dwa dampery wysuszone, oczyszczone i przetarte. Za chwilę będą lądować do tego kartona i będę je wysyłać. Ogólnie jeżeli wysyłacie swoje amortyzatory, dampery i tak dalej do serwisu, to pamiętajcie o tym, żeby odesłać je czyste, no bo to tak jakbyście poszli do dentysty z brudnymi zębami. W sensie, no można, ale to pozostawia pewien niesmak, także rower mam już czysty, przygotowany na przyjście dampera. Ale wrzuciłem to do kartonu tylko na chwilę, bo tak naprawdę trzeba to wszystko zabezpieczyć jeszcze. Mam tutaj folię bąbelkową. I póki ją mam, to zabieram się za pakowanie amortyzatora. Tutaj mi się to nie domykało tak ładnie, było widać jeszcze tą folię, więc włożyłem tutaj kawałek kartonu. Teraz to wszystko zakleję. I ogólnie jest jedna bardzo ważna sprawa. I tutaj nieważne, czy wysyłacie dampery, czy wysyłacie amortyzatory, czy rowery, czy komuś wysyłacie, nie wiem, części, cokolwiek. Pamiętajcie o tym, że po drugiej stronie będzie to odpakowywać jakaś osoba. I wiadomo, mega ważne jest to, żeby zabezpieczyć taką paczkę, że jak spadnie, żeby jej się nic nie stało, żeby się tam nic w środku nie obtukło. Ale też pamiętajcie o tym, że po drugiej stronie będzie to ktoś odpakowywać kiedyś. I jeżeli to będzie jedna paczka na pół roku, którą taka osoba odpakuje, no to dobra, pomęczy się chwilę, Ale jeżeli do kogoś codziennie przychodzą paczki, na przykład z amortyzatorami i wy je owijacie tak, że owijacie taśmą bąbelkową, folią, na to folię stretch, to jeszcze owijacie taśmą, to ta taśma jest już tam niepotrzebna. W sensie nie utrudniajmy komuś życia. Już ta przesyłka jest wystarczająco dobrze zabezpieczona. Wystarczy przelecieć taśmą tutaj dookoła ten karton, a nie trzeba już tam w środku tego jeszcze raz mocniej taśmować. Bo pierwsza sprawa ekologia, a druga sprawa to czas i ekonomia. I taka paczka przygotowana, nic w środku nie stuka, nic w środku nie puka, upadnie, nic się nie dzieje. Jest już gotowa do wysyłki. Pewnie będzie już pojutrze w Bielsku-Białej u Alana. Alan zrobi z nią co trzeba, zrobi serwis, ja wrócę z obozów i ten sprzęt najprawdopodobniej już będzie u mnie z powrotem czekać. Także tak to wygląda. Padnie jeszcze tutaj takie pytanie, no ale Bubu, przecież ty nagrałeś tyle filmów poradnikowych i co, czemu ty to wysyłasz? Jest kilka powodów. Pierwsza sprawa jest taka, że Alan zrobi to lepiej. Nie wiem, czy trzeba szukać kolejnych, ale jeżeli szukamy kolejnych, to ogólnie czas. Czas jest mega ważną sprawą, dlatego po prostu zostawiam to w rękach ludzi, którzy się znają lepiej ode mnie i sam będę robić rzeczy, na których się znam lepiej od innych. Także mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek i że się jeszcze spotkamy w tym sezonie na rowerze. Więc widzimy się już wkrótce. Z fartem! No i Wam tam podlinkuję w opisach linki do Alana, do jego serwisu i tak dalej, i tak dalej. Tam będziecie się mogli spytać o wycenę, wysłać swój amortyzator, czy co tam macie do zrobienia. A jak jesteście z Bielska, to możecie całymi rowerami wpadać. No dobra, to tyle. Elo.